Przy wyniku trzy z trzech na turnieju Grenke Chess Open powolutku mogłem się rozpędzać, myśląc o walce o czołowe lokaty, ale z drugiej strony to tak naprawdę obowiązkowy wynik, bo przecież wszyscy moi rywale byli dużo, dużo niżej notowani i e, strata jakiejkolwiek połówki byłaby tak naprawdę dużym rozczarowaniem, rozczarowaniem, które może nie eliminowałoby z walki o czołowe lokaty, no ale na pewno bardzo utrudniało e, takie zadanie, no bo pamiętajmy, że to nie tylko stracone punkty, ale również gorsza punktacja pomocnicza, a w takich turniejach bardzo, bardzo trudno jest to później nadrobić. Także przy wyniku trzy z trzech wszystko było, można powiedzieć, zgodnie z planem. W czwartej trafił się zawodnik już powyżej dwa tysiące czterysta, a to jest taki poziom, w którym no, można utknąć. Pamiętamy Mistrzostwa Europy w Rumunii. Tam właściwie no, przez cały turniej rywalizowałem z graczami na poziomie dwa tysiące czterysta, a nie tylko, bo również dwa tysiące trzysta stawiali wysoko poprzeczkę i no, bardzo, bardzo duże problemy sprawiało mi wygrywanie z tymi graczami. Zresztą w dzisiejszych czasach, żeby pokonać takich zawodników, to już się naprawdę trzeba mocno postarać. I dlatego siadając do partii z mistrzem międzynarodowym z Francji o nazwisku mocno niefrancuskim, bo nazywał się Di Nicolantonio, wiedziałem, że nie będzie to proste zadanie, no bo kolor czarny, no bo mało czasu na przygotowanie, no bo niewiele wiem o przeciwniku i tych no bo było naprawdę sporo. Dodatkowo szybko okazało się, że moje przewidywania debiutowe na nic się zdały, bo przeciwnik podszedł do tematu zupełnie inaczej, niż bym tego się spodziewał. Zobaczmy, co poszło. Ja skupiłem się na przygotowaniu na posunięcie E cztery, a przeciwnik zagrał skoczek F trzy, które owszem grywał, ale myślałem, że jednak zagra inaczej. Tymczasem skoczek F trzy na szachownicy, ja odpowiedziałem skoczek F sześć, a on D cztery. No i tutaj jasne było, że tutaj jasne było, że jestem już troszeczkę zgubiony, bo ja myślałem, że jeżeli skoczek F trzy, skoczek F sześć, to on zagra G trzy. A on tutaj D cztery. No i przyznam się szczerze, że tego scenariusza w swojej głowie nie przygotowałem. Nie miałem pomysłu na to, czy ja tutaj będę chciał iść w struktury po E sześć, czy raczej D pięć. I tak spontanicznie sobie mówię, a co mi tam, zagram ruch B sześć. Jest to ruch lekko taki podejrzany, no bo czarne nie walczą o centrum, ale też nie jest to nie wiadomo jak zły ruch, bo przecież po C cztery można zagrać E sześć i przejść do normalnych pozycji Także w tym układzie ruch B sześć ciężko nazwać ruchem nawet jakimś takim specjalnie nie za dobrym. Natomiast ja tak podejrzewałem, że jak zagram B sześć, to przeciwnik będzie tutaj grał mięciutko. Jakieś takie miałem przeczucie, że to jest gracz troszkę taki nielubiący ciśnienia. No i faktycznie z, okazało się, że miałem rację, bo on zagrał tu E trzy, ja goniec B siedem, on goniec D trzy, ja G sześć i on niespecjalnie nawet tutaj szukał jakiegoś sposobu, żeby udowodnić mi, że takie podwójne fianchetto może być podejrzane. Roszada, goniec G siedem i on skoczek B na D dwa. No, ja spodziewałem się, że może tutaj spróbuję jakiegoś ruchu hetman E dwa, żeby szybko iść do E cztery. Może wieża E jeden, bo wieża E jeden ma podobny cel. Chociaż no, logiczniejsze jest chyba hetman E dwa i teraz jeżeli zagram C pięć, to nawet można pomyśleć o biciu, biciu i E cztery. Kto wie, czy to nie jest ciekawe. Natomiast jeżeli zagram ruch D pięć, to tutaj czarne mogą wpaść w tarapaty, bo można przestawić się na plan związany z ruchem skoczek E pięć, zagrać za chwilkę F cztery i to może być dla białych całkiem ciekawe. Tymczasem on zagrał skoczek B na D dwa, czyli dość mięciutko, ja zagrałem C pięć i znowu być może ciekawe jest bicie, bicie E cztery. Co prawda wydaje mi się, że to jest dużo bardziej nieprzyjemne w przypadku pozycji hetmana na polu E dwa niż skoczka na D dwa, ale też jest to ciekawe, bo zmienia się układ, jeśli chodzi o strukturę na szachownicy, jest to trochę bardziej poszarpane i można tu szukać białymi jakichś plusików, natomiast Francuz zagrał B trzy, czyli mięciutko jak kaczuszka, po prostu rozwija figurki. Ma to sens, aczkolwiek no, nie jest to walka o przewagę, zwłaszcza że po skoczek C sześć, goniec B dwa, roszada, on tutaj zagrał po prostu A trzy, czyli znowu tak raczej bez wielkiej no, takiej inklinacji do komplikowania, po prostu bezpiecznie. Ja odpowiedziałem D pięć i tu już mi się całkiem podobało, bo jeżeli białe są wolne, to ja już mam naprawdę opcję, żeby tutaj walczyć o jakieś plusiki. Gdybym był mój ruch, to mogę myśleć o skoczek D siedem związanym z e, ruchem E pięć i niekiedy nawet mogę zbić, chociaż bicie raczej nie. Najbardziej bym chciał właśnie skoczek D siedem i E pięć. Takie dość istotne może być ocenienie pozycji po hetman E dwa, skoczek D siedem, jakieś goniec A sześć z wymianą. No i wtedy właśnie tego typu historia, no to tutaj czarne stoją po prostu troszkę lepiej. Widząc to, po trzydziestominutowym namyśle Francuz zbił D C pięć. Ja przyznam się szczerze, moi drodzy, widzicie tutaj czas. On po tych, na te pierwsze dziewięć ruchów zużył dwadzieścia siedem minut, na dziesiąty ruch D C pięć zużył pół godziny. I ja tutaj mówię, no Mateusz, no to to ci się trafił zawodnik, który myśli długo, gra mięciutko, no trzeba go tutaj naprawdę wykończyć, no, no bo gramy w turnieju, w którym wygrywać trzeba wszystko i byłem tutaj naprawdę dobrej myśli. Bicie, bicie, zagrał hetman E dwa i tu właśnie nie wiem, czy zagrałem dobrze. Dlaczego? Może skupmy się na tym, o co tutaj chodzi. W tej pozycji białe mogły rozpatrywać ruch C cztery. I to jest ruch, który na pewno był wśród posunięć rozpatrywanych przez przeciwnika. W tym momencie być może mogę zbić i nie do końca wiadomo jak bić, w szczególności, że na bicie pionkiem może mogę nawet odejść skoczkiem, na przykład nawet na pole H pięć, kto wie, budując napięcie na D cztery nie można ruszyć tego pionka, bo wisi goniec na B dwa i to napięcie zaczyna być nieprzyjemne. Być może skoczek E osiem mogę zagrać, być może mogę też po prostu zbić i po biciu pionkiem wtedy zagrać skoczkiem na H pięć, wisząc, grożąc ruchem skoczek F cztery, grożąc ruchem skoczek D cztery. Są tutaj opcje. Stąd właśnie on zbił na C pięć i teraz C pięć, C cztery z jego strony miałoby być może troszkę więcej sensu, ale raz mógł się troszeczkę obawiać tego, że ten goniec gdzieś tutaj będzie wiszący, a dwa, ja planowałem, prawdę mówiąc, zagrać D cztery i na bicie na D cztery właśnie skoczek H pięć. Taki miałem tutaj plan, chociaż można też po prostu zbić, ale chyba skoczek H pięć mi się bardziej podobało. Po to, żeby jeszcze tutaj budować napięcie i zbić w tym momencie, który mi będzie pasował. Jak goniec E cztery, to bije C D cztery, jak jakieś B cztery, wydawało mi się, że to nie jest specjalnie groźne, że nawet mogę spróbować ruchu E pięć. Mam przewagę w centrum i powinno być ok, aczkolwiek ta pozycja jest dość ciekawa. Tymczasem Francuz znowu dość bezpiecznie, hetman E dwa, nie rzucał się tutaj, szykuje czy to C cztery, czy to E cztery, ale właśnie jak sobie teraz to wyobrazimy, jakbyśmy oceniali tę pozycję, gdyby czarne figury były białe, a białe figury czarne, no to byśmy powiedzieli, no białe uzyskały <laughs> przewagę debiutową, stoją wyżej, mogą naciskać. I ja tak sobie myślałem, że gdybym miał tę pozycję białymi, to bym oceniał, że stoję lepiej. W związku z czym <laughs> zagrałem ruch D cztery, bo mówię, warto tutaj już walczyć o coś więcej, warto tutaj budować jakąś przewagę. Po co gram D cztery? Przede wszystkim po to, żeby ograniczyć gońca z pola B dwa. Gdyby był mój ruch, to próbuję zagrać E pięć i po prostu mam przewagę w centrum. No i jeżeli uda mi się skonsolidować w tym centrum, no to będę stał lepiej. Po kolejnym, chociaż już teraz nie tak długim namyśle, bo ja mam wrażenie, że mniej więcej przewidział przeciwnik w tym swoim półgodzinnym namyśle te wydarzenia, zagrał goniec A sześć. I teraz ja z kolei myślałem kilka minut, chociaż już nad D cztery myślałem parę minut i grając D cztery podjąłem decyzję, że tu będę bił tak naprawdę. No i zbiłem, zbiłem i tu właściwie nie wiem, czy mój kolejny ruch był taki dobry, bo ja zagrałem hetman C siedem po to, żeby ta wieża z pola D osiem mogła się włączać do gry, ale nie wiem dlaczego, kompletnie, ale to kompletnie nie wpadło mi do głowy posunięcie wieża C osiem. I to był ruch, który w ogóle nie przyszedł mi do głowy, a on jest fajny, dlatego że hetman cały czas broni pionka na D cztery, wieża broni skoczka na C sześć i wszystko wygląda sensownie. Za chwilkę zagram jakieś może hetman D siedem, wieża D osiem, to powinno być ok. I tutaj myślę, że mogłem więcej problemów postawić przeciwnikowi, bo ja zagrałem hetman C siedem, on odpowiedział C D, bicie na D cztery zagrałem. To było dość logiczne, tylko okazało się niestety, że po biciu on gra hetman C cztery, nie gra nawet tego posunięcia, bo na to bicie hetman C cztery to wydawało mi się, że po biciu, biciu skoczek D pięć może stoję troszkę lepiej, ale tak, tak też mógł zagrać, tylko właśnie zagrał skoczek hetman C cztery, wykorzystując tu jeszcze tą, tę niefortunną pozycję hetmana. Czarne nie stoją gorzej, ale też ciężko tutaj coś robić, żeby walczyć o przewagę. Ja zagrałem skoczek E osiem, z którego byłem zadowolony, gdyż bronię hetmana i na taktyce tutaj wszystko się broni, czyli skoczek D cztery, C D cztery, hetman jest obroniony, bicie na D cztery też nie działa, bo on oczywiście tutaj traci gońca. I potem C D cztery wydawało mi się, że nadal ma, mogę tutaj walczyć o przewagę, dlatego że jeżeli zagram E pięć i utrzymam nacisk po linii C, on może mieć pewne problemy. Tylko tu jest dużo jeżeli. Obiektywnie pozycja jest niestety równa i to taka równa, że no nie tak łatwo się tutaj białymi pomylić. To mnie zmartwiło, no bo on miał trzynaście minut już do końca partii. Przypominam, tu nie było dodawanego czasu po czterdziestym posunięciu, czyli tak naprawdę miał bardzo mało czasu i jakikolwiek większy problem byłby dla niego trudny do rozwiązania. Zagrał wieża D jeden, takie troszkę może nieoptymalne, ale też nie ma wielkiego błędu w tym. Ja wieża C osiem, on zbił skoczek C siedem, on zagrał teraz skoczek C cztery, atakując pionka. Ja wieża F na D osiem, bo E pięć ewentualne tutaj mogłoby osłabić pole D sześć. Nie muszę się spieszyć z tym ruchem, nie zawsze on będzie też dobry, bo E pięć jest dobre wtedy, kiedy te pionki no, łatwo obronić, kiedy można ewentualnie je przesuwać, a jeżeli nie, to nie wiadomo, na ile to jest super genialne. Nastąpiło wieża E jeden, ja zagrałem E sześć i on zagrał G trzy. Ruch logiczny, aczkolwiek też znowuż trochę miękki. Logiczny dlatego, że unika ewentualnych problemów z matem. Minus jest taki, że nic tutaj nie kreuje, po prostu robi ruch. Ja zagrałem wieża D pięć i byłem z tego ruchu zadowolony, bo wydawało mi się, że właśnie za-, zaczynam myśleć o ruchu E pięć, do tego wieża tutaj jest fajnie obroniona przez pionka. Teraz mogę myśleć o przestawieniu skoczka, czy to na pole B sześć, czy to na pole D sześć. No i tak mówię, jeszcze chwila i zacznę tutaj kreować jakieś rzeczy. On zagrał F cztery, chyba słusznie, Ja odpowiedziałem skoczek A sześć, bo chciałem zagrać skoczek C pięć i potem mieć na przykład możliwość czy to skoczek A cztery, bo wtedy B A cztery to wieża by zbiła skoczka, czy to jakiegoś ruchu D trzy. Tymczasem nastąpiło po prostu wieża D dwa, broniąc pionka, ja skoczek na C pięć i skoczek E pięć. I to jest właściwie kluczowa pozycja partii. I cofając się, to właściwie to, co tam się dzieje, wpływa na to, czy tutaj ruch skoczek A sześć był dobry. Bo jeżeli tam się nic nie dzieje, to być może tutaj lepiej było zagrać skoczek A osiem i na wieża D dwa może skoczek B sześć. Chociaż to też nie wiadomo, bo skoczek idzie na pole E pięć i też nie wiadomo, co robić z pionkiem D cztery. Więc może w ogóle, może skoczek E osiem w takim razie tutaj jest lepsze. Albo po prostu prymitywnie skoczek B pięć, wieża D dwa i skoczek D sześć. I na to na przykład skoczek F pięć. Też jest to niewykluczone. Bo tu jak G cztery to pojawiają się nawet takie motywy i pole, i pole F trzy za chwilkę będzie problemem dla białych po wyeliminowaniu skoczka z E pięć. Także ciekawy moment. Ja nie do końca byłem pewien, gdzie iść. Wydawało mi się, że postawienie skoczka na C pięć dużo daje, bo pokładałem nadzieję w tym, że po ruchu skoczek E pięć, kiedy białe atakują pionka na polu D cztery, ja mogę go przesunąć na D trzy. Jak ta pozycja stanęła, to jeszcze liczyłem tutaj, czy nie mogę zbić na E pięć, ale wyszło mi, że D trzy jest lepsze. No i tu liczyłem, że ja tu długo myślałem szesnaście minut, wcześniej nad skoczek A sześć myślałem siedem minut. Tu czułem, że może być jakaś szansa. Po ruchu D trzy no myślałem, że przeciwnik może tutaj wpaść w jakąś konfuzję, ale nie za bardzo. On tutaj zresztą mocno pracował na moim czasie i szybko odpowiedział ruch, który zagrał B cztery, zagrał po dwudziestu sekundach. Ruch C cztery nie działa, bo jest skoczek B trzy, to jest dość istotne, więc C cztery nie działa. Po ewentualnym biciu biję na B trzy i jestem zadowolony. Po biciu na D trzy skoczkiem biję goniec B dwa, wygrywam figurę, więc to nie wchodzi w grę. No ale jest ruch B cztery, który tutaj został zagrany szybko. Ja teraz gram skoczek A cztery i tutaj właśnie ciekawa sprawa, bo ja nie byłem do końca przekonany, co dzieje się po ruchu C cztery. To był taki, można powiedzieć, mały blef z mojej strony i nie byłem do końca pewien, co tutaj się znajdzie, ale uważałem, że może być tak, że przeciwnik tutaj po prostu tego nie doliczy na tych trzech minutach. Co ja chciałem zagrać, to już nie <laughs> pamiętam.
Bo no, na przykład takie warianty tutaj mogą być do liczenia, że gdzieś ta wieża wskakuje na C dwa. Tu niestety to nie działa, bo tego pionka tracę. Mi się wydaje, że ja planowałem po prostu odejść wieżą na pole D osiem i teraz grozi bicie i bicie na B dwa i może nie tak łatwo robić ruch, ale z drugiej strony można, może też być tak, że po ruchu C pięć nic się nie dzieje. No ale to trzeba byłoby gdzieś tam sobie wszystko zrozumieć białymi. Natomiast niewykluczone, że ruch C cztery jest absolutnie ok i tutaj białe nie mają absolutnie żadnych problemów. Ja tego przyznam się szczerze do końca nie doliczyłem. Nastąpiło C bije D trzy. Dość naturalne posunięcie. No ale też ja nie mam tutaj problemów, no bo bicie, bicie i gram sobie co chcę. To znaczy ja zagrałem F sześć, mogę zagrać wieża C trzy, ale nie byłem pewien, czy, czy, czy chcę od razu te pionki mu przesuwać, bo mogę oczywiście wieża C trzy, on zagra A cztery, mogę nawet iść do wieżówki, która pewnie jest remisowa, ale ja tutaj sobie tak wymyśliłem, że z praktycznego punktu widzenia fajnie będzie zagrać F trzy i król F siedem. I co prawda chwilowo jestem bez pionka, ale jeżeli uda mi się w jakimś momencie wypędzić skoczka, postawić gońca na D cztery, to mogę tutaj nawet bez tego pionka mieć taką dominację pozycyjną. I tak faktycznie się stało, to znaczy białe zagrały wieża E dwa, ja zagrałem wieża C sześć, on zagrał skoczek F dwa, no bo chciał obronić pionka i ja zagrałem F pięć. I taki scenariusz sobie wymarzyłem, grając ruch F sześć. Teraz kolejne ruchy były w miarę logiczne, czyli on zagrał król G dwa, ja H sześć, że niby straszę G pięć, on zagrał yy, i jeszcze biorę pod kontrolę pole G pięć, to znaczy na ruch goniec D cztery spodziewałem się, że on zagra tak, z groźbą szacha i na H sześć skoczek G jeden, próbując przeniknąć na pole E pięć. Tego wolałem uniknąć, bo nie chciałem na przykład iść na tego typu pozycje, wydawało mi się, że one mogą być bliskie remisu, a ja tutaj chciałem cisnąć. Także zagrałem H sześć, żeby właśnie zagrozić G pięć i to pole G pięć wziąć pod kontrolę. On H cztery i ja goniec D cztery tutaj sobie postawiłem. I tutaj, moi drodzy, mówię sobie tak, no on ma trzy i pół minuty, ja mam piętnaście. Pozycja powinna być nieprzyjemna, bo jeżeli ja wygram choć jednego pionka, czyli albo A trzy, albo D trzy, no albo G trzy na przykład, no to po prostu wygram. No ale jeszcze trzeba tego jakoś pionka wygrać i co ważne, nie wymienić skoczka na gońca, bo jak wymienię skoczka na gońca, to w większości przypadków będzie to remis. On zagrał skoczek D jeden.
Ja zagrałem goniec F sześć, co było jeszcze ok. On zagrał skoczek F dwa i ja zagrałem wieża D sześć, po to, żeby ta wieża odzyskała mobilność. Natomiast nie wiadomo, czy tutaj nie warto było zagrać ruchu typu A sześć. Po to, żeby zobaczyć, co zrobi przeciwnik, bo on może się tutaj gdzieś pomylić na zasadzie takiej, że ja mu dam ruch do, do grania, a dodatkowo no tutaj nie ma ruchu B pięć w różnych sytuacjach. Ja nie chciałem tego ruchu robić, bo wydawało mi się, że łatwiej wymienić pionki w przyszłości, no ale niewykluczone, że właśnie to A sześć było bardziej obiecujące, bo wieża D sześć on zagrał właśnie B pięć, ja zagrałem wieża C trzy i on zagrał A cztery. I ja teraz być może niesłusznie odrzuciłem ruch wieża A trzy, który wcześniej chciałem zagrać. Odrzuciłem go dlatego, że prze, prze, przestraszyłem się ruchu wieża C jeden. Jak wieża A cztery to jakiś tutaj na przykład szach i nie byłem pewien, czy ja tutaj realnie mogę robić jakiś progres. W szczególności, że no, białe może są w stanie w jakimś momencie tutaj kreować jakąś kontrę. Tego pionka ja nie wygram. Jeżeli on jest w stanie w jakiś sposób się tutaj fajnie przestawić, to może nawet jakąś kontrę zrobi. Jakby ta wieża na siódemkę gdzieś wskoczyła, no to w ogóle jest źle. Chociaż wydaje mi się, że jeżeli gdzieś, to tutaj mogłem próbować szukać szans na wygraną. Także ten moment, tu mogłem więcej przy-, przysiąść i jednak coś zagrać dokładniejszego, bo ja zagrałem goniec D cztery. I mój plan był taki, że jeżeli on zrobi jakiś ruch, powiedzmy w miejscu typu takiego, to ja zagram tak i na wieża C jeden teraz zagram goniec B sześć i jest fajnie, bo ne, zresztą tutaj nawet mogę pobić i na szacha, być może mogę wyjść królem tutaj. Być może, dlatego że też może być to niezbyt dobre, po prostu można skończyć z takim dość niezafajnym matem, prawda? Bo król tutaj jest ograniczony. Także goniec D cztery ruch niby ciekawy, ale daje przeciwnikowi opcję ruchu wieża B jeden i tego nie powinienem był dopuszczać, bo wieża teraz nawet nie tyle chce na samo B cztery pójść, co na B cztery i na C cztery i to jest niestety niezbyt fajne. Ja zagrałem goniec B sześć, goniec C pięć niewiele daje, bo pionek idzie po prostu na A pięć i na wieża A trzy sądzę, że nawet można przesunąć pionka czy to na B sześć, czy nawet na A sześć, też jest to niewykluczone i wtedy za chwilę pojawiają się tutaj idee szukania wyeliminowania gońca z gry. Może tutaj można nawet wieża C dwa najpierw zagrać. O, to jest jeszcze lepsze i, i, i nie ma żadnej przewagi. Także ja zagrałem goniec B sześć, żeby pole C siedem wziąć pod kontrolę, żeby wziąć pod kontrolę pole A pięć, żeby goniec nie był tutaj w żaden sposób atakowany. Ale on wieża B cztery, bardzo słusznie. Chcę tę wieżę wymienić na C cztery, w związku z tym ja wieża D cztery wymieniłem wieżę i mówię, jeszcze nie jest głupio, no bo co prawda wymieniła się jedna para wież, ale teraz mój król może iść do przodu.
Tylko że właśnie to było troszkę takie myśleniowe, myślenie życzeniowe, myślenie, które nie uwzględnia planów przeciwnika, bo on ma tutaj opcję poprawiania swojej pozycji i ja to troszkę zlekceważyłem. On zagrał wieża A dwa, no i tutaj zaczynają się realnie plany gry. Jeżeli zagram tak, dostanę tak, jeżeli zagram tak, dostanę tak, tak, tak i koniec balu. Pionek dochodzi, więc mogę tę partię przegrać. Muszę zagrać wieża B trzy, żeby na A pięć bić pionka, a on po prostu zagrał król, E dwa, król F jeden. I po król E siedem zagrał król E dwa i ja sobie zdałem sprawę, no że teraz on ma po prostu plan przestawienia tego skoczka na D jeden, potem na E trzy, potem na C cztery. Jak skoczek stanie na C cztery, to kto stoi lepiej? No raczej białe niż czarne. W związku z czym zacząłem się troszkę denerwować, bo jemu czas się przez ostatnie kilkanaście ruchów prawie nie skrócił. Dwie minuty. Ja mam już tylko dziewięć. Nie widzę planu. Zagrałem król D siedem. On zagrał skoczek D jeden. Ja mówię, no muszę coś robić. Zagrałem E pięć. Troszkę na zasadzie blefu, bo mówię, jak zagra skoczek E trzy, to nie do końca wiem, co robić. Mam co prawda jakieś idee typu E pięć, ale czy one działa, E cztery, czy one zawsze działają, to nie wiem, bo tu nawet jakieś wieża D dwa. Na całe szczęście prawdopodobnie on nie ma żadnego ruchu, więc ja mogę teraz na przykład królem pójść do przodu i to chyba działa. On zaufał mi, zagrał wieża C dwa, no ale jak teraz przesunę pionka, no to właśnie on może zbić i na bicie jest związanie i jest nieciekawe. Ja pomyślałem, pomyślałem, zagrałem wieża A trzy i zaproponowałem remis, co właściwie nie wiem, jak ocenić, bo z jednej strony można tu jeszcze próbować grać na wygraną, ale z drugiej strony ja widząc ruch wieża C sześć, przy szachownicy nie umiałem powiedzieć, kto stoi lepiej. Czy ja, czy on, czy kto gra na wygraną, bo po biciu, no jednak te jego pionki też tutaj zaczynają się ruszać. Oczywiście no można pójść na jakąś tego typu pozycję i ja mam bardzo niebezpiecznego pionka, no ale on też ma swojego pionka. Jak ja zagram tu, no on zagra powiedzmy tutaj, będzie chciał iść pionkiem do przodu. Nie jest pewne, kto będzie stał tutaj lepiej. No i ja po ruchu wieża A trzy zaproponowałem remis, który został dość szybko przyjęty. Czy to było słuszne? Tego nie wiem. Być może trzeba było kontynuować. Z tego co pamiętam, komputer niemal przez całą partię, bo miałem, tak jak mówię, już taki mały rzut oka na te oceny w tym turnieju, pokazywał w okolicach równowagi, także pewnie błędu proponując remis nie popełniłem, ale jak się chce wygrywać, to być może jednak warto w takich sytuacjach kontynuować grę, a ja tego nie zrobiłem.
Także remis w rundzie numer cztery to wynik, który buduje taki pewien niedosyt, zwłaszcza po turnieju, kiedy znam już wyniki. Uważam, że w tej partii mogłem i powinienem troszeczkę mocniej pocisnąć, zwłaszcza że ten przeciwnik, o ile jeszcze w kolejnej rundzie zanotował dobry wynik, bo zremisował czarnymi z byłym mistrzem Europy Aleksandrem Indiczem i to no, no, na pewno dobre osiągnięcie dla takiego mistrza międzynarodowego, to potem już do końca turnieju zanotował trzy remisy i porażkę i to wszystkie z niżej notowanymi od siebie zawodnikami. Także nie, nie miał tutaj spektakularnych osiągnięć. No a nawet końcowa pozycja jest pozycją, w której można grać. Ja mam pionka mniej, dużo się może wydarzyć, mogę wygrać, mogę przegrać, mogę zremisować, ale jest gra. To, co mnie troszkę speszyło, to to, że straciłem, miałem takie wrażenie, kontrolę nad wydarzeniami, czas już był niemal wyrównany i realnie przestraszyłem się, że mogę zrobić coś głupiego, no ale to jest coś, co nie pomaga w wygrywaniu dużych turniejów. Trzeba w takich sytuacjach jednak ryzykować, bo kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No i można powiedzieć, znając już to, co się potem wydarzyło, to jedna właśnie, to ta partia na pewno miała duże znaczenie, więc mimo wszystko negatywnie oceniam swój występ w tym pojedynku. Tyle na dziś. Zachęcam do podnoszenia łapek, zachęcam do komentowania i przypominam, że moją internetową działalność można wspierać poprzez platformę Patronite. Link do tego znajdziecie w opisie materiału wideo. Do kolejnego razu. Trzymajcie się. Cześć!